Siemaneczko, moi drodzy widzowie, jak widzicie, dzisiaj ze mną Wojtuś.
W końcu.
W końcu razem nad wodą.
W końcu, no, w końcu się udało.
No. Jak widzicie, jesteśmy w Holandii, jesteśmy nad stawem, nad którym już nieraz tutaj łowiliśmy. Parę filmików możecie zobaczyć tutaj. Także co możemy więcej powiedzieć? Szybki wypad po pracy, nie?
No, idealnie się złożyło, puścił wcześniej.
Tak, no. I szybki wypad po pracy, mam z 3-4 godziny nad wodą, więc zobaczymy, czy uda się coś złowić. Jeszcze mało tego, skończyła nam się siatka PVA, więc trochę jest kombinacji. Ja dzisiaj dwie karpióweczki, jedna metoda, Wojtuś to samo, więc nie przedłużając, coś puka, coś tam no.
To samo.
Zapraszam do subskrypcji, zapraszam na sklep wędkarski.pl, no i zapraszam na odcineczek. Trzymajcie kciuki, żebyśmy coś połapali fajnego. Może się uda, może nie, zobaczymy.
Na pewno się uda.
<laughs> No, także lecimy z tematem, trzymajcie się, siemaneczko. Tak się prezentuje moje stanowisko, a tutaj mniej więcej pokażę wam, na co łowię z Wojtkiem. Także poszedł taki miks naszych kuleczek. Pokruszyliśmy te kuleczki drobno, są to kuleczki truskawkowe, kuleczki kokosowe, te małe to są squidowe, do tego jeszcze mały hot demon jest również. To trochę pokruszyliśmy, tych mniejszych kuleczek zostawiliśmy. Do tego dodaliśmy troszeczkę zanęty Sonu Bites Krill i pokruszone kuleczki nasz citrus. Wszystko zalane liquidem sweet corn od CC More. Po jednej PV co udało nam się zrobić, więc taki zestawik poszedł do PV-ki, a resztę podrzuciliśmy ręcznie do metody. Mamy tutaj zanętę mojej produkcji. Jest to method mix ze zmielonych peletów. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak zrobić taki method mixik, to tutaj u góry wam się wyświetli link. Jest to mój method mix, którym się sprawdzał. Bardzo fajny method mixik, więc mówcie mi, na metodę takie coś. Tak, no. Tak, tutaj na to wyciągaliśmy karpie, wyciągaliśmy na to ładne leszczyki, więc mamy nadzieję, że i dzisiaj przyniesie nam to efekty. Także zaczynamy wędkować. Łapeczka w górę, trzymajcie kciuki i lecimy z Wojtusiem. Pan Wojtek obserwuje już bacznie wędeczki. <laughs> Wojtusia stanowisko, a to tak jak moje, jak pokazaliśmy. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia z rybkami.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind A butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Mamy pierwszego leszczyka. Mam nadzieję, że się w ogóle film nagrał, bo chyba się nagrało w zwolnionym tempie niechcąco. Pierwszy leszczyk na metodkę. Wypuszczamy. Piękna rybka, ale ma pleśniaweczkę tutaj, zobaczcie. Niestety nie mam odkażacza żadnego. Także rybka idzie do wody. O, kamerka na wodę, rybka idzie do wody. Pierwsza ryba zaliczona.
Gratulacje, je.
Mamy pierwszą rybę, super. Leszczyk wpadł na ten mój method mix. To jest ten mój method mix, możecie zobaczyć. Dorzuciliśmy do niego pokruszone kuleczki, te, które wam pokazywałem, i resztkę peletu Nesha 6 mm. Taki zestawik ubity łapką z odrobinką większych kulek idzie do wody w to samo miejsce. Zobaczymy, może wyciągniemy znowu jakiegoś leszczyka, a może za niedługo się zameldują jakieś karpie. Kto wie, kto wie. <laughs> Ja już jestem szczęśliwy, pierwsza ryba wpadła. Więc od razu się inaczej siedzi, co Wojtek, nie?
No, dla ciebie na pewno. <laughs>
<laughs> Także lecimy dalej, metodka idzie do wody.
Kurna, piłka.
Wędeczka zarzucona, czekamy dalej. Pa, branie.
No.
Mamy kolejne branko.
No. No ja nie odejdę, ni chuja, chłopie.
Jest, siedzi.
A!
O, i to już coś takiego chyba większego troszeczkę. Mamy kolejną rybkę.
No dobra. A, dobrze, dobrze, dobrze. Ciągnij, ciągnij.
Ale chyba wydaje mi się, że większy leszcz, wiesz?
Powiedz kiedy.
No, już się poddał. Tak, będzie następny leszczyk, mi się wydaje. Może być troszkę większy, jak tamten.
No muszę pilnować, bo też tu mam branie.
Na pewno jest większy jak tamta.
No i elegancko.
No, leszczyk kolejny. Kolejny leszczyk. Podobnej wielkości.
Większy, większy!
No lepiej walczył, nie?
Nie no, fajnie, fajnie.
Dobra, czekaj.
Mamy kolejnego leszczyka na method feedera. Taki sam mniej więcej około 55-60 cm. Ładna rybka. Zadowolony jestem. Jak na szybki wypad po pracy. Coś tam skubie, więc elegancko. Wypuszczamy leszczyka do wody. Koszyk w to samo miejsce. Wiadomo, łowienie na klipsie. Jak widać, zanęta mojej roboty się fajnie sprawdza. Łapiemy leszczyki. <laughs> Ja jestem zadowolony. Na karpióweczce właśnie branie było przed chwilą. Zastosowałem teraz swoją pastę. Jest to pasta zrobiona na bazie peletów, pasta do oblepiania ciężarku. Również jeżeli chcecie zobaczyć, jak samemu taką pastę przygotować, to będziecie mieli tutaj link u góry. Bardzo często ją stosuję w zimnych wodach do punktowego nęcenia, na przykład razem z woreczkiem PVA plus taka pasta idzie na ciężarek i naprawdę przynosi to fajne efekty. Również bardzo skuteczne w ciepłe dni, kiedy jest naprawdę gorąco, kiedy chcemy tylko rybę zwabić w okolice naszego punktu nęcenia. Nie nakarmić jej za mocno, no bo jak dobrze wiemy, kiedy woda jest naprawdę za gorąca, na przykład w łowisku, no to ryby też nie będą żerować odpowiednio. Więc jeżeli byście chcieli zobaczyć, zapraszam do filmu. Może się uda coś złapać, to sami zobaczycie skuteczność takiej pasty, bo jest to naprawdę skuteczne. Jest.
Ja widziałem. <laughs> Widziałem, jak zacząłem skakać, ale już się ruszyłeś, nie?
Mamy kolejną rybkę. O. Chyba będzie karpik.
O. Już coś tam walczy.
Spadł? Spadł.
O ja.
Spinka. Aj. Jak widzieliście, drodzy widzowie, no była przed chwilą spineczka. No trudno, ale był w tym mój błąd. Zrobiłem błąd podczas holu. No niestety karpik gdzieś, najprawdopodobniej karpik, bo takie odjazdy, znaczy odjazdy, taka walka typowo karpiowa była. Więc no tak bywa czasami. Popełniłem błąd jeden mały, no i właśnie przez to straciłem rybę. Przede wszystkim zacięcie powinno być bardziej do boku, a nie do góry. No ale tak to jest, jak trzeba jedną ręką włączyć kamerę, a drugą <laughs> operować. Także tak bywa, trudno, czekamy, może jeszcze coś złapiemy. Zobaczymy.
No jak widzicie, drodzy widzowie, Wojtek składa wędki, ja też już powoli się zaczynam pakować. Ja miałem 3 brania, dwie rybki wylądowały na brzegu, dwa leszczyki, no trzecia akurat spadła, no ale to widzieliście. U Wojtka na razie dzisiaj na pusto, jeszcze może liczy tutaj Wojtek na ostatniego strzała, bo wędki ma jeszcze w wodzie. Także dzięki, że zostaliście do końca, taki szybki filmik, szybki wypad po pracy. Dzięki jeszcze raz, do usłyszenia i widzimy się nad wodą. Siemaneczko.